Dobra, siemanko. Przełączyłem się. Zobaczymy. No, Diana już jest na garażu. Pozapinam sobie sprzęt. Zaraz Wam porozbieram, pokażę mniej więcej co i jak, co będziemy testować i będziemy działać. Dobra, mamy na testy maszynę z Fobo. Także model EPE 35215. Maszyna Dual Action. Już mam troszkę poskręcaną, nie do końca. No jest jeden minus, ale zobacz, damy radę, nie? Nie jest problem. Więc tak, kabel dosyć, dosyć długawy jest. Mamy całą maszynę z Dual Action, z padem, właśnie pad jest 150. Lepiej był troszkę mniejszy, no ale damy radę. Maszyna z Fobo, Car Polish, Fobo. Dodatkowo w paczce była gąbeczka, a to będzie chyba do cięcia. Dwa uchwyty, taki, taki, ale ja nie używam, bo jest tu ten fajny uchwyt taki poręczny. Zapniemy zaraz gąbkę, wezmę pastę najwyżej. Co ja tu wezmę? One stepa, przejedziemy po prostu po masce. Zobaczymy, jak ta maszyna pracuje. No i tyle, dobra. Zaraz się dam Was gdzieś wyżej i działamy dalej. Dobra, wezmę sobie moją jakąś starą gąbkę znaka, bo szkoda tej nowej. Firma NAK, NAT, jakoś tak NAK to jest to 125, ale przypuszczam, że za 150 na to podejdzie. To ma być tylko na testy. Wezmę sobie coś i popsikam po lakierze, żeby troszkę to tylko odtłuścić. Myć tego nie będę, bo do tego ma być test maszyny. Jest to moje auto, także się nie będę przejmował. Troszkę to odtłuścimy. Bardziej tu przejedziemy. Zobaczymy, jak maszyna pracuje. Jeszcze Wam jednej rzeczy nie powiedziałem. Maszyna ma tutaj regulację obrotów. Ja będę ustawiał gdzieś na 3,5. Zobaczymy, jak ta gąbeczka tu na to siądzie. No. Dobra, gąbka wiadomo ma 125, ale ma 125 rzep. Krążek jest około 150, jest to wiadomo zmazane. Tym się nie przejmujemy. Weźmiemy sobie pastę One Stepa z menzerny. Zawsze w pastę pamiętajcie sobie wyszalątać, wymieszać troszkę, żeby to działało tak jak trzeba. Dobra, robimy. Nie czyszczę pada, nie czyszczę lakieru, nie wiadomo jak jest to moje auto, to ma być tylko test maszyny. Robimy, mam nadzieję, że to będziecie widzieć, kilka groszków. 5 groszków, rozprowadzimy to troszkę po masce. I zobaczymy, jak maszyna działa. Ustawimy sobie na razie na 3. Odpalamy ją. Coś mi tu jeździ pod garażem? Nie, dobra, to spokojnie.
Teraz jeszcze zrobimy teścik, dajmy jedyneczkę, najniższe obroty i zobaczymy, czy maszyna stanie. Nie staje. Także powiem tak, dałem jedyneczkę, jak widzicie, maszyna na tym nie stanęła. <clears throat> Także jest ok, bo niektóre maszyny mają to do siebie, że potrafią sobie, że tak powiem, stanąć. Weźmiemy, przetrzemy troszkę ten lakier, zostawię tej pasty. Zobaczymy, czy w ogóle coś wycięło. Znając życie pewnie nie, ale zaraz zerknijmy, czy cokolwiek tu widać. Tu było polerowane. No, poczekajcie, wezmę sobie może jakąś lampkę gdzieś znajdę, jakąś latareczkę i sprawdzimy to tak. Jakąś starą latarkę. Wiadomo, rys i tak to nie usunie, bo to był one stepem, by zaczęła dociąć. Chociaż coś się straciło. Bo tu jest tych rys troszkę mniej. Czekajcie. Przełączymy się na to światełko. Wiem, że to nie ma jakiegoś nie wiadomo jakiego światła, ale tu, a tu jest tych rys dużo więcej. Czy co? Ja sobie tu zakleję i sprawdzimy ją na tym elemencie, gdzie jest więcej rys. Mam to zaklejone. Zaś bierzemy pastę. Kilka groszków. Zobaczymy, co z tego będzie. Co to było? A, pasta spadła. Dobra. Pracujemy w takim elemencie. Damy 3,5 od razu. Jedźmy z koksem.
No dobra, będzie, powiem tak, maszyna ogólnie fajna, wszystko fajnie chodzi, podoba mi się nawet. Tylko troszkę, kurde, jakoś głośno chodzi. Wydaje mi się, że jak używałem maszyny z Jato od kumpla, to wychodziło troszkę ciszej. Dobra, zrywamy tasiemkę. No, chodź tu. Dobra, weźmiemy tą czarodziejską lampkę. Zobaczymy. Coś tam powycinało te rysy. Wiadomo, że nie wszystkie. Ale jak na one stepa, to wam powiem, robi to robotę. Wiadomo, rysy są, ale w porównaniu do tego, tu macie przejście. O właśnie. To jest tylko one step. Także to jest dla tych, co niektórzy twierdzą, że one stepem się nie da jakoś rys usunąć. Wiadomo, że wszystkich nie usuniemy. Jest akurat menzerna, żadne lokowanie produktu. Po prostu kupowałem, bo były kiedyś tańsze. Ale na ten sezon chyba się przerzucimy z kumplem na Kocha, bo będziemy z kumplem we dwóch teraz auta polerować, żeby było szybciej. Nawet już widać, normalnie zwykła lampka. To jest za, nie wiem, chyba 15 zł mój fotel gdzieś kupił. Patrzcie, rysy wiadomo są głębokie. Może by szło je usunąć papierem. Może kiedyś zrobię wam filmik, że właśnie będę je matował. Patrzcie na to tu. A patrzcie, co się dzieje tutaj. To jest masakra. Ale maszyna, wam powiem tak. Maszyna wartości, nie wiem ile, że tak powiem, dla was jest taka maszyna, jakbyście chcieli kupić w sklepie, ale około 400, 400 coś złotych. I ja taką maszynę mogę mieć za... No nawet tu była chyba cena, zaczekajcie, zaraz wam powiem, żeby was nie kłamać. No, tutaj jest 400 zł, tu macie dokładny model, opis. Tu macie też 400 zł. My ją mamy z kumplem, kumpel sobie ją kupił, ja mam od niego na testy. Ja taką samą chyba właśnie będę zamawiał. 300, taka maszyna. Także nie jest to jakiś wielki pieniądz, a robotę ta maszyna fajną robi. Wiadomo, że to też pasta i pad, nie? Ale to jest po prostu na test wzięty stary pad i nawet starym padem widzicie, jak można fajnie wypolerować. Dobra, myślę, że to będzie na tyle.
Zaraz się jeszcze raz przełączę, czekajcie chwilkę. Dobra, już jestem. Także jak widzicie, baloników nie ma, już je wyrzucałem. Tak, maszyna 300 jak dla mnie kosztuje. 300-350, zależy, jaki ma humor sprzedawca, że tak powiem. Nie no, żartuję, 300 będzie warta. Powiem Wam tak, zamówię sobie ją, będziemy z kumplem polerować teraz auta przeważnie we dwóch. Film będę nagrywał sam, bo kumpel raczej nie będzie chciał. No i co? Maszyna mi się podoba, jest sprawdzona, jest Zicher. Wiadomo, nie jest to Rupes, no ale Rupes swoje kosztuje. Albo firma Lare też swoje kosztuje. Także dzięki za oglądanie. Jeszcze raz Wam dzięki wielkie. Bardzo Wam dziękuję za 500 subów. Także dzięki i do następnego. Cześć.